Witam Was, umiłowani moi, na kolejnym vlogu. Na dzisiejszym vlogu nadejszła ta wiekopomna chwila. Nadejszła wiekopomna chwila, bo jak tak sobie biorę sobie przymiarki, okazało się, że najprawdopodobniej, jeżeli chcę mieć te halogeny tak zamocowane, jak wygląda to na tym zdjęciu, muszę pewną rzecz zrobić. A muszę ściągnąć moją sławetną, wielką szybę, więc ściągam ją tutaj. Zapraszam, ściągniemy szybę. To będzie szybka akcja. Że odkręcimy. Kręcone jest dość mocno. Ale puściło. Jedna strona, tralala. Jak ten motor będzie teraz źle wyglądał? Ja sobie nie wyobrażam. Dobra. Tak samo jak i montaż, demontaż szyby jest banalnie prosty. Ona jest naga. W tej chwili obecną, zobaczcie, jak to wygląda okropnie. Bez tej szyby.
W tył.
No nic, zobaczymy. Może się jakoś uda ją zaadoptować, jak nie, no będę szukał innej, a tą wystawię na Allegro. Może też jest wielbiciel takich wysokich szyb jak ja. Może do jakiegoś chopera, czy do jakiegoś innego motocykla ją sobie wykorzysta. Cena będzie oczywiście w miarę atrakcyjna. A może założę żonie do jej ten. Zaraz zobaczymy, jak to wyglądało. Nie no kurwa. Już wiem, gdzie założę. Oczywiście to jest żart, nie? Bo chyba prędzej nastąpiłby rozwód. Moja żona nienawidzi tej szyby. Tak jak wielu, wielu innych, <laughs> jak to się nazywa, oglądających mojego vloga. Także tak to wygląda. Na razie założymy lusterkę tak jak było.
Dobrze, a te śrubki to sobie potem odkręcimy i je sobie potem skompletuję. Na razie je skręcę. Co by się nie stało gdzieś tam na trasie. Ewentualnie jak będą jakieś śruby. Na razie zobaczcie. Jeżeli mogę prosić do innego kamerzystę. Pojeździ trochę tak słabo jest na razie, bo mimo tego, że mam odśnieżarkę i odśnieżałem, no to ten śnieg tak nie topnieje. No tam gdzie jest główna droga, sypane było solą. No ja tutaj nie chciałem po podwórku solą sypać, więc troszeczkę dłużej ten śnieg schodzi. Nie wiem, czy okazać się może, że ten śnieg znowu do nas powróci bo takie są zapowiedzi. Także zobaczymy. Na razie to chwilę. No, na razie to tyle. Umiłowanie moje z mojej nagrywki. Do zobaczenia do następnej. Zobaczcie jeszcze raz ostatnie ujęcie na Yamahę bez szyby. No nie, no nie. Obnażyłem ją. Także do zobaczenia w następnych vlogach. Trzymajcie się ciepło. Pa!